Typ się powtórzył. Tylko że o ile za pierwszym razem brzmiało to jak groźba, to za drugim bardziej jak pytanie. Ja powiedziałem chuj ci w dupę. A mi jak w kłótni, wiecie, odjebało, puściły nerwy, wszystko, hamulce. Mówię, wiem, słyszałem, słyszałem, dawaj chuja, pokaż, że masz jaja, wchodzisz, wchodzisz. Typ tak zdębiał, zrobił krok do tyłu, jakby się chciał wycofać, a ja się zerwałem na równe nogi, podciągam gacie i spodnie, bo lekko puściłem w końcu. Mówię, hej, kolego, kolego, nieładnie, nieładnie. Kto daje i odbiera, ten się w piekle sponiewiera. Typ tak na mnie spojrzał, patrzy na mnie i mówi, stary, czy ty na serio chcesz mojego chuja? I kładę nacisk na mojego, bo to sugeruje możliwość wyboru członka, który mnie wyruchają. Nie? Już coś ugrałem, już jestem do przodu, chociaż te chuja wybiorę. Co prawda nie oczekuję, że on do mnie podejdzie jak pracownik Castoramy z wachlarzykiem penisu. Proszę bardzo, tu mamy dostępne rozmiary i kolory, który się panu podoba? O Jezu, jaki ten ładny, antyczny, karbowany. Jezu, jak będzie dobrze leżał w dupie. O, i ten San Francisco tęczowy, no super. Kochanie, zobacz, jakie pan ma ładne chuje do wyboru, którego polecasz? Wiesz co, ty masz tak wszystko w dupie, żebyś dwa, bo na bank jednego nie poczujesz.